Pismo do policji w trzech egzemplarzach. Adresaci: nadinspektor Krzysztof Pobuta, komendant wojewódzki policji w Krakowie, inspektor Rafał Leśniak, komendant miejski policji w Krakowie i nadkomisarz Andrzej Kułaga, komendant komisariatu policji cztery w Krakowie. To jest komisariat właściwy dla miejsca, w którym policjanci lubią mnie szukać, to znaczy w miejscach, gdzie zamieszkuje moja matka. To jest pieczęć poświadczająca, że to pismo złożyłem w Komendzie Wojewódzkiej Policji, a tutaj na dole, że złożyłem je również w Komendzie Miejskiej Policji w Krakowie i w Komisariacie Policji cztery w Krakowie. Proszę Państwa, co złożyłem tym pismem? Zawiadomienie o możliwym wydaniu policji w dniu dwunastego lutego lub później, to może być jutro, pojutrze, przez Prokuraturę Rejonową Kraków-Podgórze albo Sąd Rejonowy dla Krakowa Nowej Huty w Krakowie nakazu zatrzymania mnie i doprowadzenia do wskazanego przez prokuraturę lub sąd miejsca w związku ze sprawą i podałem te dwie sprawy Prokuratury Rejonowej Kraków-Podgórze i Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty. Podałem sygnatury. Wniosek o zażądanie przez adresatów tego pisma doręczenia im dowodów, na podstawie których prokuratura i sąd mnie ścigają. Poinformowałem, doręczyłem zawiadomienie, kserokopię zawiadomienia, którym mnie poinformowano, że w sprawie przeciwko mnie sporządzono akt oskarżenia. To jest zawiadomienie z piętnastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Prokuratura Rejonowa Kraków-Podgórze zawiadomiła, że mnie, że sporządziła, to znaczy prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel, akt oskarżenia w sprawie o znieważenie prokuratora Bartłomieja Legutko i doręczyłem również adresatom tego pisma yy, kserokopię postanowienia tego sędziego Janusza Kukuczki, w którym on podał, na jakiej podstawie ten akt oskarżenia został sporządzony, to, jak, to znaczy jakie zostały zgromadzone materiały dowodowe, jakie dowody, czyli że żadne. I poinformowałem tych panów, poprosiłem ich, złożyłem wniosek, żeby jeśli nie doręczą im, czy to prokuratura, czy sąd, gdyby skierowały do nich nakaz zatrzymania mnie i doprowadzenia pod przymusem na przykład do szpitala psychiatrycznego czy do aresztu, to żeby po prostu odmówili wykonania takiego polecenia. Proszę Państwa, dlaczego skierowałem ten wniosek do policji? Ano, bo nie chciałbym skończyć tak, jak skończył ten młody człowiek, to znaczy to, że on był młody, to z tej fotografii wcale nie wynika. On miał, proszę Państwa, trzydzieści dwa lata. Klaudiu Królik. Yy, ofiara pomyłki sędziów i prokuratorów. On został umieszczony dziesiątego września dwa tysiące siódmego roku w areszcie śledczym w Krakowie przy ulicy Montelupich pod zarzutem grabieży, skradzenia portfela sędziemu Sądu Okręgowego w Krakowie, a później z wykorzystaniem kart bankomatowych, które były w tym portfelu, kwoty ponad dwudziestu tysięcy. Od początku twierdził od dziesiątego września, że nie popełnił tych czynów, że nie mógł ich popełnić, miał je popełnić jedenastego lipca dwa tysiące siódmego roku, bo dzień wcześniej wyjechał z Polski. Mówił, z jakim biurem turystycznym wyjechał. Na znak protestu rozpoczął protest głodowy. Proszę Państwa, protest głodowy rozpoczął, żeby nie było wątpliwości, to jest pismo byłego prezesa Sądu Rejonowego dla Krakowa Śródmieścia Anety Mansfeld do mnie z piętnastego marca dwa tysiące jedenastego roku, w którym ona podała: Klaudiu Królik rozpoczął głodówkę w dniu dziesiątego września dwa tysiące siódmego roku na znak protestu. Ja też zacznę protest głodowy, jeśli mnie wsadzą do psychiatryka. Skonał, proszę Państwa, osiemnastego stycznia dwa tysiące ósmego roku. Ponad cztery miesiące prowadził głodówkę. Skonał z głodu, a gdy już skonał z głodu, to dziennikarka Tygodnika Powszechnego Małgorzata Nocuń ustaliła, że on rzeczywiście wyjechał z Polski dziesiątego lipca dwa tysiące siódmego roku, zatem nie mógł popełnić przestępstwa, za którego pozbawiono wolności. Sprawę przekazano do zbadania temu prokuratorowi, prokuratorowi, prokuratory wtedy okręgowej w Krakowie Piotrowi Kosmatemu, i on, proszę Państwa, zarzuty przedstawił lekarzom, nie funkcjonariuszom publicznym. Jak mnie poinformowała tym pismem prezes sądu Aneta Mansfeld, akt oskarżenia przeciwko Klaudiu Królikowi skierowała do tutejszego sądu Katarzyna Duda, asesor prokuratury rejonowej Kraków Śródmieście Zachód, a sprawa oskarżonego została prawomocnie umorzona postanowieniem z dwudziestego ósmego. Postanowienie to wydała asesor Barbara Sikora, y, która y, wszczęła postępowanie przeciwko Klaudiu Królikowi. Zatem te dwie pani nie poniosły żadnych konsekwencji, no w ostateczności można powiedzieć zamordowania niewinnego człowieka. Ten prokurator Piotr Kosmaty przedstawił zarzuty lekarzom. Sprawa była prowadzona przez dziesięć lat i proszę Państwa, drugiego lipca dwa tysiące osiemnastego roku sąd uniewinnił lekarzy oskarżonych w sprawie śmierci Klaudiu Królika.